Witam Was bardzo serdecznie w materiale z otwierania skrzynek. Troszeczkę ten materiał się przesunął. Miał być w poniedziałek albo nawet i w tamten piątek miał być, ale były inne materiały. E, Dzisiaj bo zobaczycie, ile mi się udało zarobić z e, skrzynek, które otwierałem. Zbierałem je przez e, troszeczkę ponad miesiąc, tam kilka dni, może ponad tego miesiąca. Chciałem głównie sprawdzić, czy przez miesiąc grania na premce uda mi się uzbierać e, w skrzynkach tyle, żeby kupić następną. E, Na końcu powiem, ile około z tego wszystkiego miałem, bo już oczywiście średnia rynkowa wszystkich itemów nie jest taka, jak rzeczywiście e, to sprzedałem i za ile, ile około e, udało mi się z tego zdobyć. Wam o tym powiem na samym końcu. Więc teraz timelapse z podłożoną muzyką, jak wszystko było otwierane podczas streama, więc y, mam nadzieję, że po prostu obejrzycie i ży- życzę miłego oglądania. Na końcu podsumowanie.
In your eyes, there's a heavy blue. One to love and one to lose. Sweet divide or heavy truth. Water or wine, don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alley, saw the dark side of the moon to get to you, to get to you. I've looked for love in every stranger, took too much to ease the anger off of you, yeah, off of you. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you. Your fingertips trace my skin to places I have never been. Blindly I follow in, break down these walls and come on in. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alley, saw the dark side of the moon to get to you, to get to you. I've looked for love in every stranger, took too much to ease the anger off of you, yeah, off of I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you. In your eyes, there's a heavy blue. One to love and one to lose. Sweet divide, oh heavy truth. Water or wine, don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alley, saw the dark side of the moon to get to you, to get to you. I've looked for love in every stranger, took too much to ease the anger off of you, yeah, off of you. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you. Your fingertips trace my skin to places I have never been. Blindly I follow in, break down these walls and come on in. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alley, saw the dark side of the moon to get to you, to get to you. I've looked for love in every stranger, took too much to ease the anger off of you, yeah, off of you. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you.
In your eyes, there's a heavy blue. One to love and one to lose. Sweet divide or heavy truth. Water or wine, don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alley, saw the dark side of the moon to get to you, to get to you. I've looked for love in every stranger, took too much to easy.
No i tak jak widzieliście na nagraniu, y, skin, który rozlosowujemy, właśnie dropnął z jednej ze skrzyń. I przypominam, na samym końcu będzie e, odnośnik e, w prawym górnym rogu e, do tego filmu, gdzie jest losowanie, bo tam trzeba tylko polubić, skomentować i wbić na Discorda. E, No i zo- spojrzeć na kanał losowania, żeby móc wygrać i dodatkowy tam silver, ponieważ e, losowanie jest o osiemset ka, e, a im więcej osób tam wbije, tym większe losowanie będzie w następnym miesiącu. E, No, ale poza tym filmem, no to ogólnie z całego otwierania miałem dwadzieścia trzy miliony, więc przy aktualnych cenach premki było wystarczająco e, na to, żeby kupić następną premkę. Co zrobiłem z tą kasą, to akurat osoby wiedzą, które oglądają streamy. E, Chciałem z tego odcinek zrobić, ale materiału jest zbyt mało, więc nie będzie z tego całego materiału. No troszeczkę za mało tego e, jest, a i też, e, żeby to jakkolwiek interesujące by było, przy takiej ilości materiału troszeczkę by było trzeba pokombinować. E, tak tylko powiem. Więc ogólnie dwadzieścia trzy miliony e, było silvera. Dużo miałem w woreczkach e, i też dużo książeczek było, które przepaliłem e, na to, żeby sobie doekspić e, kaptury, zbroje i też buty. Tego już nie wkładałem, bo chodziło tutaj o samo otwieranie skrzynek. Możecie napisać, czy chcecie, chcecie kolejny taki materiał e, z e, otwierania takich skrzynek, które bym zbierał przez miesiąc, bo aktualnie po prostu sobie biorę skrzynki, otwieram e, i wydaję na coś innego. E, A w sumie to też fajny sposób e, zostawiania sobie tej kasy. Więc możecie napisać, czy chcecie taki kolejny materiał. I dziękuję tym, co oglądali, i przypominam, w prawym górnym rogu jest odnośnik do losowania. Mm, Do zobaczenia, do usłyszenia w piątek.
Jeszcze na koniec zapomniałem wspomnieć, że ten materiał pojawia się o osiemnastej, ponieważ e, osoby, które siedzą na e, Discordzie, wiedzą o tym, o dwudziestej teraz zostały zmienione godziny e, streamów e, i o dwudziestej pierwszej e, są streamy od poniedziałku do piątku, a odcinki miały pojawiać się o szesnastej, ale będą pojawiać się po prostu o osiemnastej, czyli o starej godzinie, o której były odpalane streamy. E, też po prostu jest spowodowane tym, że o innych godzinach będę wstawiał e, shortsy, jeszcze jeden shorts e, wleciał. No i po prostu tak myślę, że będzie lepiej. Więc o osiemnastej poniedziałek, środa, piątek, materiały na YouTubie. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do usłyszenia w piątek o osiemnastej albo na streamie o dwudziestej pierwszej od poniedziałku do piątku. Na razie.